Witam 5 maja 2023 roku, a w Polsce po raz kolejny w niedługim czasie było za dużo prądu. I to byłaby taka świetna okazja dla opozycji, żeby zrobić coś, co nie byłoby reakcją na posunięcia PiS-u, coś, co jest bardzo potrzebne, czy nawet niezbędne, sensowne i całkowicie wykonalne. No, w Polsce do tej pory nie było w ogóle żadnej poważnej rozmowy na temat magazynowania energii i myślę, że większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, jakie istnieją w tym względzie możliwości i jak wiele przy stosunkowo prostych metodach dałoby się zrobić. Może dla większości ludzi pewnie magazynowanie energii oznacza baterie elektryczne, a to jest tylko jeden z parunastu sposobów, <clears throat> na które energię można magazynować. Może niektórzy słyszeli o pompach szczytowo-pompowych, no i pewnie na tym się ta wiedza kończy. Otóż magazynowanie energii pochodzącej ze źródeł odnawialnych wykorzystuje w tej chwili już kilkanaście technologii, które są dostępne, wdrożone i które można zastosować w całej skali, od pojedynczego domu czy osiedla do niewielkiego miasta czy nawet rejonu geograficznego. Niekiedy można ich używać do w ogóle całkowitego zaspokajania, całkowitego zapotrzebowania na energię, ale przede wszystkim mogą służyć temu, żeby wyrównywać skoki w tym zapotrzebowaniu i wyrównywać niedobory. Otóż zasadniczo te metody <clears throat> dzielą się na cztery grupy. To są metody grawitacyjne, kinetyczne, termiczne i elektrochemiczne. Grawitacyjne sposoby to są właśnie takie, jak wspomniałem już, pompy szczytowo-pompowe, gdzie pompuje się wodę z niższego zbiornika wodnego do wyższego, <clears throat> kiedy jest nadmiar energii i kiedy jest potrzeba jej wykorzystania, woda płynie w drugą stronę i turbina zaczyna produkować prąd zamiast go pobierać. Czy też, no, oczywiście to wymaga takie przestawienie kilkunastu minut czy pół godziny, ale jest to w sumie dosyć, dosyć proste.
I takie zbiorniki służą nie tylko magazynowaniu energii, ale mogą być niezwykle istotne, jeśli idzie o magazynowanie wody, gromadzenie wody deszczowej, przeciwdziałanie powodziom oraz zapobieganie czy radzenie sobie z suszą. I takich zbiorników powinno być w Polsce wiele, zwłaszcza w rejonach rolnych, z uwagi na to, że będziemy mieli do czynienia z narastającą suszą oraz także z coraz większymi ulewami i zagrożeniem powodziowym. Więc to należałoby już robić natychmiast. Inną metodą grawitacyjną jest metoda podciągania do góry ciężarów nawijanych czy podciąganych na linię przy pomocy nadmiaru energii napędzającej silnik i opuszczanie tych ciężarów, które wtedy mogą napędzać właśnie prądnicę. I tutaj wspaniale można by wykorzystać polskie opuszczone kopalnie, szyby kopalniane, które mają, no, z tego co się orientuję, głębokość kilometra czy nawet więcej. No i teraz podciąga się na linię do góry taki ciężar, powiedzmy 50 czy 100 ton. I taki ciężar podciągnięty na wysokość 1 kilometra, no, ma w sobie ogromną ilość energii. To już ta energia mogłaby wyrównywać zapotrzebowanie całego rejonu kraju, regionu kraju. No i w takim szybie pewnie takich urządzeń można by pomieścić kilka czy kilkanaście i wtedy część z nich jest podciągana w górę, część z nich zjeżdża w dół i to znakomicie wyrównuje skoki w zapotrzebowaniu na prąd oraz przechowywanie jego nadmiaru. Innym sposobem grawitacyjnym jest wykorzystanie konceptu podnośnika hydraulicznego, gdzie podnośnik hydrauliczny dzięki prawu Pascala może podnieść w górę bardzo duży ciężar przy użyciu siły, która jest znacznie mniejsza od wagi tego ciężaru. Po prostu jest pompa o niewielkiej średnicy, którą się dostarcza energii, pompując ten ciężar w górę i cylinder o znacznie większej średnicy, na którym ten ciężar spoczywa. No i teraz na dużą skalę to można zrobić w ten sposób, że jest taki podnośnik o średnicy parunastu czy paru dziesięciu metrów, ogromna płyta stalowa otoczona ogrodzeniem parumetrowym, no i <clears throat> wypełnia się tą przestrzeń kamieniami czy złomem. No i to jest kilka tysięcy ton w przypadku dużych takich urządzeń. No i to ten ciężar jest podnoszony do góry na wysokość paru metrów. To jest też gigantyczna ilość energii, którą można w ten sposób przechować. Są kinetyczne sposoby, przede wszystkim koła zamachowe. Nowoczesne koła zamachowe wykonane z włókien węglowych. Takie koło ma wagę paru ton, obraca się z prędkością paru tysięcy obrotów na minutę. Znajduje się w komorze próżniowej, obraca się na łożyskach magnetycznych. No i jest rozpędzane przy użyciu nadmiernej energii. I kiedy potrzeba tę energię zwrócić, no to zaczyna się to koło hamować i to można dokonać tego przestawienia w ciągu dosłownie sekund. Także to jest reakcja natychmiastowa i to na bieżąco może służyć <clears throat> wyrównywaniu zapotrzebowania i dostarczania prądów w sieci energetycznej. Są metody termiczne, gdzie używa się energii do podgrzewania wody bądź innego nośnika energii, co ma zastosowanie głównie w domostwach, w pojedynczych domach lub też w blokach czy w osiedlach mieszkaniowych, ale może być bardzo cennym źródłem energii. No i Jasper, nie denerwuj się, zachowuj się jakoś. I są metody elektrochemiczne, gdzie Oczywiście do nich zalicza się te baterie elektryczne, ale również wodór, który można produkować przy pomocy elektrolizy, przy użyciu elektrolizy wodnej i wtedy uzyskujemy wodór i tlen. I wodór może na przykład służyć temu, żeby napędzać turbiny, które produkowałyby prąd. Także możliwości jest mnóstwo i to są naprawdę technologie sprawdzone, wykorzystywane, istniejące, które można zastosować, wiele z nich w bardzo dużej skali, jeśli idzie o rozmiary i zasięg. No i cóż, opozycja mogłaby tutaj coś zdziałać, bo tworzenie takiego programu oczywiście jest, koncepcja jest prosta, ale wymaga ogromnej pracy przy projektowaniu, przy dostarczaniu potrzebnych komponentów oraz przy finansowaniu. Kto miałby takie przedsięwzięcia finansować, kto miałby na nich zarabiać, kto miałby je budować i tak dalej. No ja patrzę z obawą i trwogą na to, co się dzieje w Polsce i nie mogę wziąć bezpośrednio udziału w ruchu oporu wobec tej wiszącej nad nami katastrofy. No więc próbuję robić, co mogę i wyrzucam te elektroniczne butelki w fale eteru. Być może jakiś polityk, który nie jest całkowicie odporny na sugestie, może natrafi na jedną z moich butelek. No, miejmy nadzieję, że opozycja wykorzysta taką możliwość. Do usłyszenia.